Muzyczne niebo.
Przejechaliśmy bardzo ładną trasę z Morawii, Anowi do Debar. Bardzo malownicza trasa i przebiega ona przez Park Narodowy. Tam się tutaj kończy, tutaj już jest miasto Debar. Zajechaliśmy nad jezioro.
Czech Republic.
Czechy, to są Czechy.
Czechy.
Your friends?
Ciao.
Okazuje się, że dużo Czechów w Macedonii. Tak wyglądał Korab.
Maybe so.
Normalnie, bez chmur.
This is Korab.
Naprawdę ładna góra, ładna góra.
Nice Korab.
A i tak siedzimy i nic nie robimy. Teraz albo się będziemy rozbijać, będzie namiot, albo pójdziemy się przejść tutaj po tam po plaży i może znajdziemy jakiś hotel. Ale jeszcze nie wiemy. Na razie piwo smakuje dobrze. <laughs> Może się skończyć, nawet to nie wyjdziemy. I zdecydowaliśmy, że dzisiaj będziemy spać na tej plaży pod namiotem. Nie bierzemy hotelu, bo po pierwsze nie ma żadnego w okolicy. Jest jeden, ale jest kurewsko drogi, trzydzieści euro za osobę, tego to nie weźmiemy. I zdecydowaliśmy, że gdzieś tu się rozłożymy. Może i będzie widać. Ładne jezioro. Jest ładne jezioro. I tu generalnie dzisiaj będziemy gdzieś bawić.
Zeksplorowaliśmy knajpy tutejsze. Generalnie jest drogo. Oto jeziorko. Woda jest naprawdę przejrzysta. Trochę śmieci pływa tu przy brzegu. Ale to chyba normalne w tych krajach. Już się spotkałem z tym też w Albanii, ale było ich więcej, także to mnie nie przeraża. Piękny krajobraz. Gór naokoło. A tam jest Park Narodowy. Tak Mawrowo. I przejechaliśmy dzisiaj przez ten park. Naprawdę bardzo ładna trasa. Była polecana w przewodniku. No i faktycznie warto. Tylko trzeba się zatrzymywać i oglądać. Myśmy tylko przejechali, bo był to taki trochę autostop. Ale jeziorek z bajki. Nie ma w ogóle ludzi. Wydaje się, że, że to nie jest atrakcja na przykład. Uderzamy na bary. I tam się zniszczymy dzisiaj. A potem będziemy spać gdzieś tutaj. Do boju. Sprawdzanie restauracji ciąg dalszy. Zdrowie. Przystawka w postaci tostów. Kosztowała nas stóweczkę denarów. To wielki talerz z żarciem.
Pan nas zaprosił że do spania z nim. Mówi, że codziennie tutaj zasypia. I że nie będzie problemu, żeby koło się położyć dzisiaj.
No, mamy tak personalne zaproszenie i pewnie z niego skorzystamy. Pan jest bardzo fajny się wydaje. Zaraz nam puści mecz zresztą. Teraz puszcza jakieś światełka tutaj. Naprawdę nie czuć, że ktoś chce na nas za bardzo zarobić. Bardziej czuć chęć pomocy. To dobre uczucie.
Borci, hrabri tigri makedonski, što se toa tamo sluša, koji peje во ravnina, to se majko silni borci, hrabri tigri makedonski.
Чувајте го ова парче земја, Македонци. Чувајте ја Македонија.
Spaliśmy u właściciela baru z właścicielem. Tutaj w tym domku, w środku rozłożył nam krzesła i na tych krzesłach spaliśmy. Bar mister.
Benny.
Very good bar, everything. Delicious food. Beautiful restaurant with sea view.
You are welcome.
Pan, który nas tutaj gościł, ma tutaj biznes rodzinny w tym hoteliku. Oprócz tego pracował przez całe życie dwadzieścia godzin na dobę. Był w Szwajcarii i był w Niemczech. Zna piłkarza Mustafiego z reprezentacji Niemiec. Jest też y, strażakiem. Poza tym posiada cztery bary tutaj w miejscowości, jedną dyskotekę na dodatek. A, jest agentem wszystkich <laughs> gwiazd muzyki albańskiej. Poza tym budował tę restaurację sam, własnymi rękami. Codziennie sypia w tej restauracji na krzesłach, tak jak my dzisiaj. Jest też swoistym jakby szefem i cieciem tej restauracji, gdyż spotkaliśmy go, jak jakiś słupek przykręcał i naprawiał stolik. W poszukiwaniu autobusu przechadzamy się po peryferiach miasteczka, byliśmy już w centrum. Ludzie bardzo dobrze nastawieni, mili przede wszystkim i pomocni. Duża większość tutejszych ludzi to Albańczycy. Dużo jest też ludzi, którzy przyjechali ze Stanów Zjednoczonych, bo tu się urodzili, ale wyemigrowali. Lecimy do Mawrowa. Wszystko zorganizowane, tak wygląda stacja. Elegancko. Jest kulturka, jest dobra cena, jest przygoda. Jezioro Mawrowo i miejscowość leżąca na trasie z Debar do Skopje, Mawrowi Anowi. Chcieliśmy jechać do Mawrowo głównego, które jest położone o tam, ale kiepsko bardzo z komunikacją. Dojechaliśmy tylko do miejscowości przesiadkowej i chyba tyle z naszej wyprawy. Żeby dostać się do Mawrowa, musielibyśmy zaangażować duże środki. Za Mawrowem leży jeszcze wioska bardzo popularna, Galicni. Jest to najwyżej położona wioska byłej Jugosławii, ale dupa zbita. My już tam nie dotrzemy, bo jest za późno i nie ma dobrego transportu. Miejscowość Gostivar. Przewodnik go nie zapomniał. Przemieszczamy się stąd w kierunku Skopje i generalnie rzucamy okiem, co się dzieje. Wróciliśmy do Skopje, ale już słońce zachodzi, idziemy wzdłuż rzeczki do hotelu.
Tak wygląda ścisłe centrum Skopje. Plac nad rzeką z wielkim, ogromnym pomnikiem pana Aleksandra. Są spory, czy był Grekiem, Macedończykiem, czy Albańczykiem. Nie wyjaśniono tego. Nie miał nic wspólnego z ludźmi, którzy teraz zamieszkują Macedonię, bo on nie był z plemion słowiańskich, a te ludy, które tu przybyły, są z plemion słowiańskich. Ale goście mają kogo chwalić. Jest również most, kamienny most słynny. Skopje jest opisywane jako miasto, w którym jest tyle statuj i posągów, co w żadnym innym. I na razie to wszystko prawda. Niezliczona ilość pomników i tego typu rzeczy. Serce Skopje w centrum. Właśnie zalogowaliśmy się w apartamencie. Powiem tak, w takiej cenie, która jest równa lub niższa niż cena łóżka w pokoju wieloosobowym w Anglii lub Szkocji, czyli piętnaście funtów za osobę za noc. Pokazuję, co mamy. Korytarzyk, kibel, wszystko mniej więcej wygląda na bardzo nowe. Bla bla bla. O proszę, możemy poczuć się jak w Londynie. Widoczek na zachodzące słońce. A tu salonik. Pokój dzienny z aneksem kuchennym. Jeszcze nie ma browarów, ale spokojnie. Big City Life. Kolejny telewizor. Co? Kominek. Tak to wygląda. Trochę przyszaleliśmy, nie braliśmy hostelu, tak jak to robimy standardowo. A dlatego, bo po prostu jest tak tanio, że możemy sobie na to pozwolić. Zaczynamy właśnie imprezkę w naszym apartamencie. Nakupiliśmy lokalne produkty. Stół syto zastawiony. Macedoński kozi ser, jeden z droższych, ostre papryczki oraz taki ser do smarowania i lokalną bagietkę. Do tego wino, sprytna butelka, raz odkręcisz, już nie możesz zakręcić. Zdrowie. Zdrowie. Jedziemy autobusem na górę wznoszącą się nad Skopje. Góra około tysiąca metrów, a na niej stoi siedemdziesięciometrowy stalowy krzyż. Jedziemy autobusem, który podwiezie nas pod stację kolejki linowej. No to jazda. A krzyż już tam. Na samą górę jedzie się kolejką linową, która kosztuje sto pieniążków. Ciało cierpnie.
I wieczór gdzie spili kiedy
To za dużo jak na moją głowę. Masakra.
О, widzisz? A.
Da. Telewizor czy...
Okolice Krzyża, tak jak widać, to turystyczne dziadostwo. My spieprzamy gdzieś na bok, żeby poglądać sobie widoczki. Biegnie też stąd fajny szlak od kanionu Matki, który byliśmy wcześniej, mniej więcej dziesięć kilometrów. Po drodze mija się dwa klasztory. Trasa do kanionu Matka wygląda bardzo zachęcająco w tamtym kierunku. Chcieliśmy to zrobić, ale zabrakło czasu. Mieliśmy ambitne plany na jakieś chodzenie po górach, ale na razie chodzimy od baru do baru, żremy i pijemy. Naprawdę jest co porobić. Miasto bardzo ładne, mnóstwo pomników, knajp. Starają się goście. Idealna sprawa. Kurwa. Uuu. Patrzcie, lwy żygają wodą. Walimy teraz do muzułmańskiej dzielnicy, która jest po drugiej stronie rzeki. Na bazarek i to jest sam też zamek.
Price fan.
Thank you, thank you.
Dobre okulary za dobra cena. Dziękujemy.
A, dobrze po polsku mówi. Dobrze mówi.
Ej, ajde Polska, posmatraj. Ja tebi daju za dobra cena.
Nie, ja dziękuję, ja dziękuję. Nie.
Ćao.
Hello, ciao. Po polsku powiesz coś?
E, Polski.
Say something in Polish?
Polski. Pričaj polski, bolje će da te razumem ja.
Mówić po polsku?
A.
Dobre okulary? Okulary?
Dobro, probaj, ajde, probaj.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja dziękuję.
Probaj da vidiš za dobra cena.
Ja dziękuję, ja, ja dziękuję.
Probaj da vidiš samo. Probaj, bre.
Ja, ja nie chcę, ja dziękuję, ja dziękuję.
Ja tebi daju za dobra cena, brate.
Ale ja nie chcę, ja mam, ja mam. Ale powodzenia, powodzenia. Nie z nami te numery, nie z Polakami.
Što imala kısmet stamena, stamena, majka i bolna legnala, legnala. Što imala kısmet stamena, stamena, majka i bolna legnala, legnala.
Muzyczne niebo. Oczywiście wszyscy promowani przez Beniego, którego poznaliśmy.
Chodzimy po bazarze. Można znaleźć tutaj dużo rzeczy,
Wszystko i nic.
a szczególnie dużo żarcia w dobrych cenach. Zaraz zamówiliśmy po burgerku i ajranik. Ajranik to jest zajebisty napój do burgerka, zaraz zobaczycie. Podoba mi się to miasto, bardzo mi się podoba. Tak to wygląda. Jeden ajran, jeden burger kosztował sto czterdzieści denarów. Po przeprawie przez bazę idziemy na zameczek w mieście. Tyle co z niego zostało, ale widoczek jest niezły. Widok na całe miasto. A tam góra Vodno z krzyżem. Przyszedł czas na podsumowanie wyprawy do Macedonii. Kraj ten zaskoczył mnie potężnie. Choć liznąłem tylko kawałek, to wystarczyło to, żeby zobaczyć, że w tej krainie jest co porobić. Na dość małym obszarze zlokalizowanych jest sporo atrakcji, przede wszystkim góry i jeziora. Znajdziemy kilka pasm górskich ze szczytami przekraczającymi lekko dwa tysiące metrów. Uzupełnienie tego wszystkiego stanowią lokalne jeziora z pięknymi widokami, brakiem turystów. Piękna sprawa. Stolica Macedonii, Skopje, to piękne miasto na wycieczkę weekendową. Stare miasto, okolice zamku, wszystkie bary i restauracje oraz pobliska góra. Póki co na razie turystów jeszcze nie ma za dużo, a sami Macedończycy wyglądają tak, jakby nie doceniali trochę tego, co tam mają. Na zakończenie małe nagranie z klimatycznego koncertu w centrum Skopje i do zobaczenia na kolejnych wyprawach. Zdrówka i pozdrawiam, Maciej.
Колку ми значиш, ти мене со моќ ми го врати. Експлозија во моите гради, срцето мое добро свати. А, колку ми значиш, ти мене со моќ ми го скрати. Експлозија во моите гради. Експлозија во моите гради.